Hejka, dzisiaj kolejny odcinek z kalendarza adwentowego z alergią. I jest to już ostatni dzień wyzwań dla Was. Dlatego wasze wyzwaniem na dzisiaj jest spędzić miło czas z rodziną, bo Wigilia jest i w dzisiejszym odcinku wydamy moje żetony. Ale jeszcze troszkę będę musiała zebrać. Ale najpierw pojedziemy, najpierw pojedziemy sobie tutaj do drzewka. Kot! Cozy Winter Fun. Dobra, ja to później, ja to później wpiszę. Bo naprawdę teraz ja bym chciała po prostu na szybko nagrać. Bo mam jeszcze dużo rzeczy do zrobienia. I wiem, że miała być w stroju Mikołaja, ale jednak nie jestem. Dobra, jesteśmy przy naszym sklepie. I chyba całą postać kupiliśmy sobie ostatnio. Czaplaki nawet kupiliśmy. Mhm. Dobra. I chyba mi nie będzie starczyło, szczerze. Najwyżej zrobimy sobie kolejne zadania. Ale już, na, ale już dzisiaj na pewno wszystko będzie. Ja jestem tego pewna. I zrobimy oczywiście te wszystkie komplety. Będziemy musieli je ustawić. Dobra. I owiki. Nie, nie będzie starczyło. Mm-mm. No dobra. Ale dzisiaj, dzisiaj dam radę, co nie? Nie. Aha, dobra, bo ja pomyliłam. O nie, ja zapomniałam. Dobra, zrobimy sobie to. O nie. Zapomniałam, serio. Nie, dobra, nie. Jedziemy do Zorzy Polarnej. Gdzie jest tam i tu. O Boże. Nie, muszę szybko jechać, bo jest pięćdziesiąt osiem. Jak ja szybko pojadę odebrać tę zorzę, to zaraz będzie kolejna. Więc to się bardziej opłaca, niż żebym robiła jakiś wyścig, który i tak za chwilkę zrobię. Jest tylko symbol, więc szybko go zbiorę. Dobra, wracam. Aha, i jeszcze droga pioniera. Tak, mus-, mus-, musiałam ją odebrać. Szybko pojedziemy tam. Ej, nie, chyba już nie ma. Gdzie jest ta zorza polarna? Nie ma jej. Aha. Dobra, czyli zrobimy sobie wyścig. Oj, tutaj mamy konia, którego zrobimy zdjęcie. Chociaż to nic nie daje, no to ja i tak robię te zdjęcia. Jeszcze to jest ten sam, na którym teraz jeżdżę. Dobra, robimy, robimy wyścig.
Nie, bo ja to ja źle policzyłam. Mi się wydaje, że nie policzyłam czapraków. I jest to bardzo prawdopodobne. Ale dobra, zrobię sobie ten wyścig tutaj. To będzie dwa... Czekaj, brakuje osiem, dwa, cztery, sześć, to będą te. Idealnie. Myślę, że będzie idealnie, bo jeszcze tutaj są wyścigi. An, Alex, znaczy się. No, może mi się udać. Ja nie potrafię przejechać tego wyścigu bez wpadnięcia na jakiś, jakąś przeszkodę albo na tego pingwina głupiego. No nie, nie potrafię po prostu. No i jeszcze ten wyścig tutaj, to jak zrobię ten wyścig, będzie mi brakowało sześć, czyli zrobię ten jeden wyścig, co będzie, co nam dwa, wtedy zrobię u Alexa nam dwa, będą już cztery, wtedy te dwie zorze. Będzie idealnie sześć. Idealnie będzie, ale zostanę z niczym. I w przyszłym roku będę musiała zbierać. <laughs> Nie no, bo ja pewnie coś jeszcze nazbieram sobie jutro i w ogóle. Jeszcze u Płetwusia, ale ja tam bardzo nie lubię. U Płetwusia mnie to po prostu tak męczy ten wyścig, ja go robię jak naprawdę już potrzebuję tych symboli. No a w tym roku jest, potrzebowałam bardziej niż w tamtym. Ale uznałam, że co roku będę kupowała tamte zestawy i chociaż mi się nie będą podobały, to będę miała wszystko. Gdzie jest Alex? A tutaj, ona się zawsze schowa za tym. Dobra, zrobię jej tak piękną rzeźbę, że jej szczęka opadnie. O, nowy talent. O, zrobiłam, ale Idrisa to nie jest aż taka piękna. No dobra. Aha. Dobra. Yy, I zorze polarne. Ja pojedę do tej, tej dalej, bo jak pojechałam do tamtej najpierw, to mi ta zniknęła.
Koszmar. Brakuje mi tylko czterech. Więc dam radę. Oj. Aha, droga pioniera, dobra. O, czaprak. Może, może przez to mi się uda zdobyć wszystko, ale nie wiem, bo to się kończy ósmego stycznia. Aha, ósmego stycznia, to jeszcze mam dwa tygodnie. Trzy tygodnie ma. Dam radę. Trzymam za siebie kciuki. Wy też trzymajcie i ja wam dam znać, czy mi poszło, czy dałam radę, bo mi w tamtym, w tamtym, mi jakby nie dałam rady w tamtym, bo po prostu w ostatniej dni nie grałam. Jak starałam się to nadrobić, ale już to by nic nie dało. <laughs> Dobra, muszę podejść do tych koni, wtedy biorę podwózkę do wyjścia i robię tamten wyścig. Dobra, może chociaż ze mną podążać ten koń już? Może. <laughs> Aha, nie może. Dobra, mamy to. Dobra, jestem i robimy te wyścigi. Będzie... Tak, będziemy mieli na wszystko. Sobie później jeszcze zrobię te inne zorze polarne może, ale nie wiem, czy będę jeszcze dzisiaj grała. Jutro, jutro myślę, że to zrobię. Wiecie, co mi się teraz przypomniało? Rangi czempiona. Ja tam nic nie robiłam. Nie, ja muszę sobie kiedyś pograć. W styczniu sobie pogram. W styczniu zrobię sobie wolne. W sumie tu mam wolne. Nie, nie masz za mną iść. Zostaw mnie w spokoju. Nie, ja go nie chcę. Zostaw mnie, pierniczkowy towarzyszu. Nie, on, on mnie śledzi. On mnie śledzi. Dobra, mamy to, więc szybko lecimy tam kupić w końcu i sobie to ułożymy w szafie. O, dobra, udało się. Zostawił mnie. Mój prześladowca.
Nie, nie. No dobra, i chyba tylko owijki mi zostały, no bo ja tych toreb tutaj nie kupuję. Torby to jest coś, czego ja nie kupuję. Dziewięć, dziewięć i uwaga, mam zero. Tak. Właśnie jestem najbiedniejszym człowiekiem, jakiego w życiu spotkasz w S S O, jeżeli chodzi o zimowe symbole. Dobra, teraz tutaj muszę ułożyć to. Czaprak do skoków przez przeszkody, y, zachmurzone zimowe niebo, dobra. Zachmurzone zimowe niebo, a co to w ogóle jest? Znaczy to niebo to ja wiem, ale... Ej, nie. To jest ten fioletowy, tak? Tak, to jest to fioletowe, dobra. Ja serio nie wiedziałam. Czarno-niebieskie to jest w ogóle... Nie, ciemno-niebieskie w ogóle. Co ja gadam? Ej, nie dostaliśmy owijek, ochraniaczy. Dziwna sprawa. A może jutro dostaniemy, bo jutro chyba też wtedy będą prezenty, co nie? Dobra, mamy tutaj na fioletowy. Na niebieski kiedyś coś wymyślę. Yy, dobra, weźmy to do góry. Dobra, bo ja nie wiem. Nie wiem. To, to mogę zostawić, bo to jest w ogóle przyjemny dzień w stajni. A, a. Przyjemny dzień w stajni, tak. No, dokładnie. Jak ja wiedziałam. Takie przeczucie miałam. Okej, i teraz to. I muszę, so-, muszę sobie to posortować. To jest niedźwiedzi uścisk, czyli to będzie tu. To też jest niedźwiedzi uścisk. Aha, czyli ten przyjemny dzień w stajni to jest westernowe. No dobra. Nie, w ogóle ja ogólnie nie przepadam za westernowymi, ale czasami je lubię. Tak, wiem, to brzmi bardzo sensownie. Mm. Okej, czyli mamy wszystko już ułożone. Pięknie ułożone, tylko tutaj nie mam jakby butów, a tutaj nie mam obuwia i siodła, ale to się kiedyś wymyśli oczywiście. Więc tak. Ym, teraz uwaga, ogłoszenia. Ważne ogłoszenia. Tak jak już mówiłam, jutro bardzo możliwe, że też pojawi się film, ale nie jestem tego jeszcze pewna. I chciałam Wam podziękować yy, za jakby za tą aktywność, yy, którą zdobyłam dzięki, dzięki Kalendarzowi adwentowemu, że tak to powiem. Bo słuchajcie, gdy wstawiałam pierwszy odcinek z kalendarza adwentowego, miałam trzysta dwadzieścia cztery subskrypcje. A teraz uwaga, już wam powiem, ile mam, bo mam więcej. Dużo więcej. Mam trzysta czterdzieści sześć subskrypcji w ciągu dwudziestu czterech dni. dwadzieścia trzy subskrypcje. Wow. Dziękuję. I chciałabym wam ogólnie też przeprosić, chciałabym was ogólnie też przeprosić, że dwa razy pojawił się post, a nie żaden filmik i pojawiały się też tylko shortsy, ale po prostu czasami dużo mam do zrobienia też innych rzeczy. I chciałabym wam życzyć wszystkiego, życz, życzyć, mhm. Życzyć wszystkiego najlepszego z okazji świąt Bożego Narodzenia, Wigilii. <laughs> Możecie też pochwalić się w komentarzach, co takiego dostaliście od Mikołaja pod choinkę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i całe daily wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!